Z tej strony Wicek Gamer. W dzisiejszym odcinku będziemy grali sobie w Wota Blitz. Jak widzicie, trochę sobie ostatnio <clears throat> pograłem. Na KW trójce wbiłem sobie już kolejne działo, 122 mm. Nie, to jeszcze jest te wcześniejsze, jeszcze jest tutaj te drugie za 19 działo 122 mm D25T. Ale to se wbiję, jak trzeba też PD wbić. Mam ich na razie 3517. Tu jakiś pojemnik, a to oczywiście jakiś darmowy. Także my sobie, myślę, lecimy. Nie zapomnijcie oczywiście o subie. No tak pod tym odcinkiem już wbijcie tak 6 łapek w górę i oczywiście kolejny odcinek automatycznie wlatuje na mój kanał. No mamy nawet dobry skład, mamy Su-152, KW2, no oni mają IS 2, Black Prince, więc będzie ciężko. No zobaczymy. Także lecimy sobie. Od razu lecimy tutaj prosto. Dobra, lecimy. Tutaj Su-152 jedzie tutaj. Tamte czołgi, te bardziej lekkie, typu V i T-34, to ona tam gdzie indziej jeżdżą. <clears throat> Tam w drugą stronę do bazy A właśnie chyba będą jechać, albo gdzieś tam, jeszcze nie wiem. Dobra, my sobie lecimy do bazy tutaj C. Musimy ostrożnie, bo tu zawsze jest największa walka przeważnie. O właśnie, no już Black Prince, więc Black Prince, więc musimy uważać. No tam widzę Panterę. Nie wiem gdzie, o. Ajajaj. Ale żem spudłował teraz. Na razie nie będę szybkiego ładowania używać, ponieważ mi się to nie opłaci po prostu. No tam KW2 chce pomóc, no to w sumie dobra, to możemy tam podjechać, tylko trzeba ostrożnie. Ja pomogę temu AMX M445, fajny czołg też, naprawdę. Francuski. Lubię też francuskie czołgi, chociaż nie gram z nimi, nie grałem nigdy za bardzo, ale fajnie wyglądają przynajmniej. Tu jest Su-100 i mamy problem, bo ja nie wiem, czy tu jest KW1S. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. No i właśnie, miałem rykoszet za 160, cofnijmy się. Kolejny. Obstawiam, że to jest właśnie od tej Pantery, która tam się schowała. Tu KW1S walczy, pomóżmy. Dla KW2, bo ta KW2 widzę, że chyba rady. A nie, jednak sobie dali radę. Jest 1 do 0, więc jest fajnie, fajnie. O właśnie, Pantera, Pantera jest... Właśnie Pantera jest szybka, fajny, fajny jest ten czołg, ale no... Też trudny, nie jest też łatwy do zabicia. Dobra, Su-100 poszedł, już tam ktoś go zabił. Musimy trochę damage'a zrobić.
Oj, oj, oj. Nie wiem, czemu ja nie trafiłem. No dobra, już szybkie ładowanie teraz na ISA chyba pojadę, bo po prostu nie opłaca mi się. Black Prince jest tak opancerzony. Dobra, w gąsienicę, ale ja tego nie będę teraz. No, jak to? Dobra, dostał za 400, dobra, już teraz nie, dostaliśmy dość mocno. O nie, gąsienica, ale mnie tu obijają. Obijają mnie, oj, dość ostro. Znowu w gąsienica. Ale dostaję, tu nie mam szans nawet. Jeszcze go spróbuję jakoś. Dostał 420, no ale nie widzieliście, nie miałem szans. No, słabiutko, słabiutko. Nie zrobiliśmy naprawdę dużo damage'a. Zawsze przeważnie grałem to więcej damage'a, no ale słabiutko nam poszło, no. Nie miałem szans z Black Prince'em, no malutko damage'a bardzo. Więc zagrajmy sobie chyba w takim razie T34 2GFT, też bardzo fajne działo, porządne. Chińskie też lubię te działa. A najbardziej tak wszystko rosyjskie jest dla mnie najlepsze. Teraz następny odcinek będzie też z World of Tanks, ponieważ wcześniej dużo Brawl Stars nagrywałem, trochę mniej WOTA właśnie tego, więc też będzie World of Tanks. Teraz trochę więcej. No team mamy nawet całkiem fajny, przyznam. Team jest ok. Super, no fajny, naprawdę. Dobra, my lecimy na prosto. Tutaj widzę, nie wiem, ten... Myślałem, że TT29 miał awka, tak myślałem z początku. Nie wiem, gdzie... A, KW3 jedzie tutaj, dobra. To my też polecimy tam właśnie za tą KW3. Tam już widzę T43 i VK2801. No nie, tam ja tam nie jadę. Ja jadę tutaj. Tam. Tiger. Widzę Tigera P. VK3601H. Ona chyba nie jest ulepszona, bo właśnie ma... Ona przeważnie ma 1100 chyba HP. Dobra, ja idę tam pomóc. Pomóc tutaj przyjechałem. Muszę też oczywiście uważać, bo wiadomo, działem samobieżnym nie jest tak łatwo. Aj, rykoszet. Ale ten T34 2GFT jest o tyle fajny, że się szybko ładuje. Nie tak jak KW2 20 sekund, nie? A on to jedynie tam 10, więc to już jest wiadomo. Dobra, tutaj go raczej nie przebiję. W pancerz nie ma szans.
Ale tutaj... Aj, kurde, chciałem go trafić. Ale to chyba nie wyjdzie. O, teraz mam go w sumie na hita. Ajajaj, ale ciągle mi ucieka. Dobra, mam go. Ajajaj, nie wiem, co się dzieje. Dobra, szybkie ładowanie, lecimy po niego. Jest 3-0 w ogóle, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, tamtą fałkę spróbujmy zdjąć. Ajajaj, nie wiem, nie mogę trafić w ogóle. Słabiutko jakoś. Dobra, szybko teraz się ładujemy, więc powinienem już ją trafić. Ajajaj. No dalej jej nie trafiłem, nie? No masakra, jakoś trafić nie mogę. Słabo jakoś. Coś czuję, że my to przegramy. Dobra, my pojedźmy na tą fałkę, bo ona już i tak tyle HP ma, że raczej zginie. Przynajmniej nie powinna. Szybko tu jakieś uniki próbujmy. Gdzie ją mogę dobrze trafić? Dobra, jest, poszła. Mamy jednego killa, ale to i tak mi nic nie da. O, zobaczcie tu w ogóle, co tu się dzieje. Dobra, ten T29 będzie nasz. No, jednak chyba nie, bo zobaczcie, on mnie odkrąży. No i będzie cienko. No właśnie, mogłam w sumie tu nie jechać. To przegramy. No tu nie mieliśmy, nie ma, myślałem, że my to wygramy, ale jak widzicie. No jeszcze rykoszet. Ja zawsze z T29 nie mam szans w ogóle. Jakieś uniki jeszcze, coś tu próbujmy jeszcze coś próbujmy. No ale jak widzicie, no nie ma szans. Nie, nie ma szans tutaj koledzy z Steve'em. Nie, no nie ma szans. Jakieś randomy, no widzicie, no nie daliśmy rady. No to zagrajmy sobie na koniec Panzer 5-4. Bardzo lubię ten czołg, fajny, super czołg, szybki. Był darmowy na święta, więc fajnie. Jak ktoś już go kupił kiedyś, to w sumie szkoda, bo był za darmo teraz, no ale to gramy, no. Lecimy nim. No mamy nawet dobry skład, mamy KW1, to jest na plus, bo KW1 z tym jej pancerzem to wiadomo. Dobra, lecimy od razu. Ja tutaj chyba pojadę. Albo w sumie nie, wiecie co, to nie ma sensu, żeby tu jechać, bo my tu zaraz wszyscy zginiemy, więc ja jadę tutaj. Tutaj jest fajny pagórek w ogóle. W krzakach jak się stanie, to nie widać, można fajnie strzelać, a ten czołg jest naprawdę szybko strzelny.
O, tam widzicie, już widzicie. O. Dostał za 171. No dobra, tam jest... Oj, i już mnie widzi, już mnie widzi, już mnie widzi. I dostałem. Dobra, spróbujmy Charliego. Oj, teraz go nie trafię, bo jestem za wysoko właśnie. Spróbujmy. O, teraz się może cofnie. Nie chcę też Bóg wie jak oberwać. Jak będzie 50 subów, dobra, tam go spróbujmy trafić. A jednak nie. Jak dobijemy 50 subów, nie wiem, nie wiadomo, nie musi być jakiś konkretny czas. Jak dobijemy 50 subów, to nagram z jakimś youtuberem, jakimś takim innym, moim kolegą, nie wiem, zobaczymy, czy się zgodzi. Dobra, tutaj dostał za 100, 159, no nie jest dużo, ale jednak szybko, szybko strzelna działka to ja lubię też. Tam jest ten Charlie, dobra, to, tego T1 Heavy Tank to raczej już nie, dobra, dostał. I teraz szybkie ładowanie i podjazd, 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 podjazd pod niego. Dobra, jest, mamy jednego killa. W ogóle nie wiem, czemu tak mało osób tu właśnie jest. Nie widzę nikogo jak na razie. Nie wiem, czy oni się pochowali, czy co. Dobra, my se chyba wyjedziemy, tu chyba się nam nic nie stanie. Mam nadzieję, że tam nikogo nie ma. Dobra, był rykoszet. No ja niestety będę musiał się już z wami żegnać, bo już na Mobizen można do 11 minut coś nagrywać. No już sobie tą bitwę dokończę. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się.